Witam. Nazywam się Jan Cisek, jestem psychologiem środowiskowym i konsultantem Feng Shui z Londynu. Będę prowadził darmowy jednogodzinny webinar na temat Feng Shui w ten piątek, dwudziestego czwartego lipca od godziny dziewiętnastej trzydzieści do dwudziestej trzydzieści na Facebook Live. W czasie tego webinaru powiem Państwu o moim intensywnym czterogodzinnym kursie, kursie Feng Shui dla zdrowia i pomyślności, jaki będę prowadził w tą sobotę, dwudziestego piątego lipca w godzinach od dziewiątej do trzynastej na platformie Zoom. Jest to w ramach wakacji i kursu rozwoju intuicji prowadzonego przez Antoniego Przechrztę. W czasie piątkowego darmowego godzinnego webinaru na Facebook Live powiem więcej o sobotnim kursie Feng Shui dla zdrowia i pomyślności. Ale już teraz można znaleźć informacje o tym kursie na stronie uzdrawianie kropka com. Link pod wideo w opisie. Także powiem parę słów o sobie i mojej pracy jako konsultanta Feng Shui i psychologa środowiskowego. Będę mówił o Feng Shui, co to jest i jak działa, jakie są problemy związane z interpretacją różnych szkół Feng Shui, klasycznej, współczesnej i intuicyjnej. Podam przykłady z mojej praktyki, jak Feng Shui działa w domu i w biznesie. A na koniec podzielę się pięcioma praktycznymi, prostymi radami w zakresie Feng Shui, co można zrobić w swoim domu czy biznesie, żeby poprawić te sfery życia, osobistą i zawodową. Jak będą pytania, to chętnie na nie odpowiem pod koniec webinaru. Pytania można już wysyłać ze strony uzdrawianie kropka com. Zapraszam więc na ten piątek, godzina dziewiętnasta trzydzieści na Facebook Live, a także na kurs sobotę, kurs Feng Shui dla zdrowia i pomyślności. Więcej informacji można już teraz przeczytać na stronie uzdrawianie kropka com, link w opisie. Dziękuję i do zobaczenia.